Co by się stało, gdyby nasze ciała mogły się regenerować w taki sposób jak niektóre zwierzęta, na przykład salamandry, które potrafią odtworzyć utracone kończyny? Wyobraź sobie świat, w którym uszkodzenia ciała, kontuzje czy choroby nie byłyby już tak groźne. Regeneracja mogłaby stać się naturalnym procesem, a my moglibyśmy wracać do zdrowia w kilka dni. Taki rozwój mógłby zmienić nasze podejście do zdrowia i aktywności fizycznej, prowadząc do mniejszego lęku przed urazami. Moglibyśmy podejmować większe ryzyko, eksplorować nowe dyscypliny sportowe, a także poprawić jakość życia osób starszych, którzy często borykają się z problemami zdrowotnymi. Z drugiej strony pojawiają się pytania etyczne. Jakie konsekwencje miałoby to dla społeczeństwa? Czy ludzie byliby bardziej skłonni do podejmowania niebezpiecznych działań? Jak wpłynęłoby to na system ochrony zdrowia? Regeneracyjne zdolności mogłyby również wywołać nowe wyzwania dotyczące tożsamości i granic tego, co oznacza być człowiekiem. Jakie zmiany zaszłyby w naszym myśleniu o ciele i zdrowiu? Tego nie możemy być pewni, ale jedno jest pewne: świat mógłby wyglądać zupełnie inaczej.